Witajcie w kolejnej realizacji. Dzisiaj coś innego. Dzisiaj będzie stół. Jakby renowacja stołu, który kiedyś miał być trochę inny, dzisiaj będzie trochę inny. Powiem tak, trochę czasu spędziłem nad tym wczoraj. Siedziałem tu pół godziny, złożyłem ten stół tak jak był, wcześniej oryginalny. Nie podobał mi się, za nic w świecie bym go nie zmontował z powrotem. Kupiłem go za bezcen, za jakieś sto koron. I jeżeli nie wyjdzie, trudno, potnę go do spalenia albo tam wykorzystam na coś, ale mam nadzieję, że wyjdzie ten cały plan. Do tego wykorzystam tak, blat i dwie takie dostawki bukowe. To jest taki typowy malezyjski blat, czyli straszny gatunek drewna, same odpady pocięte w krótkie paski, poklejone i tak dalej. To jest to, on jest grubości około trzech centymetrów. Tak. E, oczywiście go oszlifowałem. Ten, ta realizacja czeka już e, kilka lat, nie wiem, dwa, trzy lata na to. Nie miałem na to czasu. Zdążyłem go tylko przeczyścić. Kiedyś o tym wspominałem, jak używałem Rotexa do czyszczenia tego e, blatu. E, I to właśnie na tym blacie Rotex mi się idealnie sprawdził. Dobra, teraz tak, co zrobiłem do tej pory? Oczywiście przygotowałem sobie jakiś tam materiał, który mam nadzieję, że mi wystarczy. Tutaj jeszcze jednych rzeczy nie ma, czyli takich poprzeczek małych, ale to do tego przejdziemy. Ja może do tej kamery pokażę. Ja tutaj wypełniłem klejem wszystkie jakieś ubytki, ponieważ te belki to jest drewno K V H, z którego nie, jestem kompletnie niezadowolony i dlatego to pociąłem na takie odcinki, które mniej więcej potrzebuję. One są oczywiście jeszcze do skrócenia. Wypełniłem wszystkie sęki klejem wczoraj, wszystkie pęknięcia i tak dalej. Chociaż to akurat nie, nie robi tam dużego znaczenia. Jeżeli chodzi o sęki, tu była dla mnie tylko ważna sprawa, żeby mi one po prostu nie wypadały. A pęknięcie tak jak tutaj są, czy tutaj, po prostu żeby te kawałki się nie rozłupały na pół, czy na kilka części. Dobra, ja teraz co muszę zrobić? Tak się zastanawiałem, czy to strugać, czy nie strugać, ale wydaje mi się, że ponieważ, aha, właśnie, bo ponieważ powierzchnia będzie mm, jakby taka rustykalna, czyli będę szczotkował wszystkie te elementy i one nie będą gładkie, także wydaje mi się, że tutaj struganie sobie odpuszczę. Mam nadzieję, bo tutaj za mną, jak widzicie, jest duża belka, która będzie przechodziła przez cały stół, która będzie jakby podpierała cały ten blat środkowy i te dwa boki, a boki mają po pięćdziesiąt centymetrów, także jest co podpierać. Jest to dosyć ciężkie.
Jedyny problem jest taki, że będę musiał to zrobić w dwóch elementach i te dwa elementy duże, naprawdę duże, bo to będzie prawie trzy metry i no prawie dwa i pół metra ta konstrukcja, te nogi i tak dalej, to będę musiał wynieść to z warsztatu, a mam bardzo małe wejście i zastanawiam się, czy mi się to uda. No mam nadzieję, że tak. Co jeszcze mogę powiedzieć, zanim zacznę cokolwiek robić? Teraz tak, te belki będą szczotkowane i malowane na biało. To jest ta sprawa. Niektóre z nich no, wymagają przestrugania jakiegokolwiek, bo tutaj no, są jakieś uskoki. A tutaj to widać, tu jest prawie trzy, trzy i pół milimetra. Także to muszę przestrugać. Chociaż wolałbym dobrać inną belkę, może po prostu inną wezmę do tego. Tu jeszcze kawałek rdzy z transportu. Docinam to pod względem długości. Mam już listę wymiarową, czyli dociąłem sobie na razie według listy z naddatkiem drobnym, kilku centymetrów. Mam listę też pełną gotowych elementów. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o połączenia, ponieważ to będzie malowane, wydaje mi się, że nie będę tutaj cudował żadnych dziwnych połączeń. To jest taki tymczasowy zresztą stół, ponieważ moja żona ma zupełnie inną wizję i ten stół będzie u nas jakby w jadalni tymczasowo, ponieważ jesteśmy przed remontem i po, dopiero po remoncie chcemy robić jakby do, docelowo całą, całe wyposażenie wnętrza. I może ten stół zostanie, może nie, zobaczymy. W każdym razie mam te wszystkie elementy, mogę sobie to zacząć montować, ale a propos tych połączeń, po, połączenia zrobię na po prostu długie wkręty, e, zrobię otwory, później je zaślepię kołkami, e, to też przeszczotkuję, zamaluję całość. Mam nadzieję, że nie będzie tego za bardzo widać. E, I teraz, żebyście mogli sobie to zwizualizować, ponieważ ja nie mam <laughs> jak zwykle rysunku żadnego, e, to będą takie ramki, może to tak pokażę. To będą takie ramki dwie. O, i tu będzie jeszcze jedna belka. Czyli te wszystkie cięte jakby strony będą zasłonięte, to będzie od dołu, czyli na podłodze. To będzie przykręcone do blatu. I tutaj pomiędzy będą jeszcze takie szczebelki odwrócone w rąb. Także to tak, taką mam wizję. Nic może szczególnego, ale zobaczycie, że może to całkiem fajnie wyglądać. Co jeszcze? No dobra, już nie będę tutaj za dużo gadał. Zabieram to na maszynę i docinam najpierw po długości wszystkie elementy i biorę się za szczotkowanie. Albo szczotkowanie najpierw. Hmm. Może najpierw to wyszczotkuję.
Jak myślicie? Hmm, hmm, hmm. Może szczotkowanie będzie najpierw lepszą opcją. To zabieram się za szczotkowanie. Słuchajcie, jakąś godzinę temu nawiedziła mnie moja małżonka i stwierdziła, że ten efekt by świetnie wyglądał, ale gdyby to były przycierki i tak dalej. No i tu się zgadzam. Ale przy farbie białej, no ten efekt może nie być taki ciekawy, jaki ja sobie wymyśliłem. W związku z tym dużo nagadałem na ten temat, ale zabieram to, sprzątam i zabieram to na strugarkę, żeby to wszystko wyrównać. Szkoda tylko mojej roboty, pół godziny straciłem na to, no ale może i dobrze, że to jest na tym etapie, a nie na końcowym, nie? Dobra, sprzątam to i strugamy. Tak więc mam przygotowany ten materiał, hmm, czyli przestrugany z czterech stron, obcięte na wymiar, wszystko. Mam nadzieję, że będzie mi się to zgadzać. Najciężej było z tą belką i ona mi tak jakoś dziwnie leży. Chyba jest trochę stwistowana, ale wydaje mi się, że jak ją po prostu przykręcę do tego blatu, to ona się, ona dojdzie, ponieważ to jest miękkie drewno, tam blaty są twarde. Także teraz wymierzam sobie środek, bo zaraz zobaczycie co dalej. Jeszcze przydałoby się ołówek naostrzyć. Dobra, mi tu wyszło sto dziewiętnaście i pół. Środek i blat ten główny ma sto osiemdziesiąt centymetrów, czyli po dziewięćdziesiąt na stronę, dziewięćdziesiąt minus dwa, ponieważ dwa, dwa centymetry będzie wchodzić belka na ten blat, na ten blat duży. Czyli to są krawędzie, bo tu chodzi o to, że ta belka będzie tutaj wchodzić, jedna w drugą i ta, ta końcówka będzie podpierać ten blat z tyłu. Także jeszcze sobie sprawdzę, czy tu nie ma jakiegoś błędu.
sto siedemdziesiąt sześć, ok. No dobra, czyli mogę teraz odrysować sobie tutaj. Dobra, w zasadzie z trasowania to jest wszystko. Teraz pozostaje mi wyciąć te kawałki i spasować je. Zobaczymy, czy one będą dobrze wyglądać. I wtedy zabieram to wszystko do szlifowania, gruntowania i czekam, aż to wyschnie. Ten największy element sobie już schnie. Skleiłem go na poliuretan. I ostatnią rzeczą, jaką dzisiaj wykonam, bo już jest dosyć późno, jest po dwunastej, wyszpachluję tylko takie ubytki większe. Do tego użyję takiego szpachlu, standardowo Jotun. Nie wiem, czy coś Wam to mówi, ale moim zdaniem najlepszy szpachel, jaki jest na rynku u mnie. Ja tego nie szlifowałem jeszcze, ze względu na to, że wolę już to mieć odpylone.
Przez noc zdążyło sobie to wyschnąć, także teraz mogę zająć się szlifowaniem. Zobaczymy jeszcze, jakie tutaj ubytki będą, ale w tej chwili chciałbym przygotować to w taki sposób, że szlifuję, nakładam grunt i zostawiam znowu na jakiś czas. W międzyczasie lecę do pracy. Po dłuższej chwili mam już wszystko pomalowane, wyszlifowane, wyfrezowane, pomalowane gruntem. Czyli mam w tej chwili ten element duży i sześć, sześć tych mniejszych. Tak to zostawiam. Uciekam teraz do roboty. Mam nadzieję, że mi to ładnie wyschnie, jak wrócę. Dzisiaj mam zresztą gościa, także nawet nie wiem, czy się tym zajmę, ale um, to, to już jest przygotowane pod dalszą obróbkę. Dobra, możemy dalej kontynuować. Wszystko mi ładnie wyschło, także zabieram się teraz za wyczyszczenie końców wszystkich, które będą gdzieś tam, powiedzmy, potrzebne do referencyjnej, e, referencyjna powierzchnia do wyznaczenia domino. Tutaj użyję domino dziesięć na sto, czyli takie nie za duże jak na tą konstrukcję, ale tu chodzi o to, żeby tylko wzmocnić to przed niepożądanymi ruchami. Wiadomo, to jest stół, który ciągle się buja i tak dalej. I tutaj jedna rzecz mi się w ogóle wydarzyła. Nie zwróciłem uwagi, że ten materiał jest dosyć świeży. Nawet w, w niektórych miejscach, jak rozcinałem, to jeszcze żywica wypływała. I ta dłuższa belka niestety jest stwistowana.
Jest skręcona około centymetr, ale doszedłem do wniosku, że nie przejmuję się tym, ze względu na to, że ciężar tych nóg i e, ciężar blatów powinien jakby dociągnąć ten, e, tą część w prawidłową stronę. Mam nadzieję, że tak się wydarzy, ponieważ to jest tylko świerk, także nie powinno tutaj się nic specjalnego dziać. No, mam nadzieję, że tak się wydarzy, że będzie, że będzie wszystko ok. Dobra, teraz tak, czyszczę te wszystkie powierzchnie, biorę domino i daję po dwa kołki na stronę, czy na stronę, na połączenie, tak żeby to wzmocnić i żeby mieć też jakby pozycjonowanie. Później sobie to złożę, zobaczę, jak to wygląda. Potem nawiercam otwory pod kołki i pod wkręty. Przygotowuję kołki i skręcamy całość, żeby to zaślepić. Potem no i dalsza część malowania, no bo tutaj wiadomo, to jest na razie grunt. Nawet tego nie szlifowałem, ponieważ tutaj teraz po gruncie, jak będę miał całość skręconą, to muszę uzupełnić resztę ubytków, które teraz wyszły, albo gdzieś tam wcześniej nie zauważyłem czegoś i te, te ubytki będę musiał poszpachlować. Niektóre się po prostu no, wciągnęło ten szpachel, pomimo tego, że dałem więcej, no ale niektóre gdzieś tu w niektórych miejscach były takie dziury, że wymagało to większej ilości szpachlu, wymaga to większej ilości szpachlu, także biorę się za robotę, już nie gadam, bo mam trochę tych połączeń, także tutaj użyję domino tej większej bestii, ponieważ no, będzie łatwiej tutaj w tych belach też pozycjonować. Tu jest oczywiście też wysokość inna, także tak sobie pomogę.
Dobra, teraz przede mną nie lada wyzwanie, żeby to skleić w miarę szybkim tempie, ponieważ będę tutaj używał poliuretanu. No mam nadzieję, że zdążę z tymi połączeniami. Problem w tym, że muszę połączyć to wszystko jednocześnie tutaj, żeby e, wrzucić to w ściski, e, ponieważ ściski, no tutaj najpierw użyję ścisków, poczekam aż to zwiążę, a wtedy dopiero dam wkręty, ponieważ no tutaj byłoby za dużo zabawy, żeby się bawić jeszcze z wkrętami, nawiercaniem otworów w miarę dobrze. Dobra, słuchajcie, jedna strona gotowa. Teraz zabieram się za drugą. No i czekamy, aż to wyschnie. Dobra, moja konstrukcja wyschła. Ja sobie wczoraj jeszcze poszpachlowałem te wszystkie ubytki, które gdzieś tutaj pomiędzy ściskami do, do, dostałem się do nich. Teraz nawiercam otwory i wkręcam wkręty. Takie dwieście dwadzieścia. Myślę, że będą wystarczające, żeby to wzmocnić, chociaż to już samo w sobie jest w tej chwili mocne, ale na wszelki wypadek tak to zrobię.